Zanieczyszczenie powietrza to dość głośny temat w polskich mediach. Ich mobilność sprawia, że stanowią ogromne zagrożenie dla wszystkich gałęzi środowiska. O zanieczyszczeniu powietrza możemy mówić wtedy, gdy zawartość szkodliwych pierwiastków przekracza normę. Spaliny są mieszaniną gazów powstałą w wyniku procesu spalania paliwa. Ich nadmiar może powodować poważne choroby płuc, a także ubytki w warstwie ozonowej Ziemi przepuszczające szkodliwe promieniowanie UV. Całkowite porzucenie transportu samochodowego nie ma racji bytu. Warto jednak rozpatrzyć zakup samochodów hybrydowych bądź elektrycznych. Auta hybrydowe posiadają silnik spalinowy i silnik elektryczny. Ten drugi sprawdza się szczególnie przy częstych postojach i mniejszych prędkościach. Dzięki temu hybryda potrzebuje około 4,2 litra paliwa na 100 km. Huta to wspaniały wynalazek. To właśnie dzięki niemu pozyskujemy energię potrzebną do ocieplania naszych domów, a także produkujemy przedmioty, bez których niemożliwa byłaby nasza dzisiejsza egzystencja. Niestety, jednocześnie z wysokich kominów ulatują niebezpieczne pierwiastki, takie jak ołów albo nikiel. Dobrą alternatywą w pozyskiwaniu energii są źródła energii odnawialnej. Dość popularnym źródłem energii odnawialnej w Polsce są wiatraki. Poruszane przez wiatr łopatki produkują energię magazynowaną w generatorach. Energia ta może być wykorzystana w każdej chwili. Polska należy do krajów o stosunkowo niskiej jakości powietrza. Wpływają na to przemysł, transport, ale i ogrzewanie mieszkań za pomocą starych i nieekologicznych pieców. Duży problem stanowi również nieświadomość dużej części społeczeństwa płynących z palenia plastikowych śmieci. Pomimo regulacji prawnych, kontroli służb, kolejne plastikowe odpady lądują w ogniu, zanieczyszczając powietrze. Czystość naszego powietrza jest niezbędnym czynnikiem wpływającym na nasze zdrowie, środowisko i samopoczucie. Dlatego ważne jest, abyśmy w miarę naszych możliwości ograniczali emisję szkodliwych substancji. Tylko od nas zależy, w jakim środowisku przyjdzie żyć nam i przyszłym pokoleniom.